Yo, siemano, na dzisiejszym odcinku. Jestem Zizo, dziś zaczynamy vloga <clears throat> kilkudniowego. Na początku idziemy odebrać paczkę do InPostu i testujemy nowy telefon, jeżeli chodzi o nagrywanie. Będę odbierał, mam drugi. A później w piątek, czyli jak ja to nagrywam, jest wtorek. Za kilka dni pójdziemy do sklepu po EA FC 25. Lecimy do paczkomatu. Ten telefon może nagrywać w 4K, jednakże w 30 FPS-ach, więc w ten odcinek nagramy 60 FPS-ów 1080p. Jednak mam tego koda, więc odbierzemy kodem QR. Dobra. Lecimy. Paczkę. Aha, dobra, no nawet nie wcisnąłem, zaczynajmy, nie? Jest paczka. 2,5, 2,15. Taka paczuszka. Pierwszy raz zamawiałem z AliExpress. Zaraz znajdę miejsce, gdzie mógłbym ją otworzyć i wam pokazać. Zapłaciłem za nią 4 zł. AliExpress. Let's go. Dobra, lecimy do domu. Jesteśmy w domu. 12:19. Otwórzmy paczkę. Jest. Aha, mi przyszło co innego, a nic zamawiałem, no ale dobra. No to nie fajnie, nie fajnie. Chyba że jest w środku coś jeszcze. No to niestety przyszło mi co innego niż zamawiałem. Może nie mieli na stanie, no ale to słabo. Może było trzeba wybrać jakąś opcję. Zamówiłem Narsil jako wisiorek, a mi przyszło jako przywieszka. Więc dosyć słabo. No 4 zł to nie wiem w sumie, czy teraz to już było warte, bo wisiorek byłby fajniejszy.
No nie wiem, co mam o tym sądzić. Siema, ponownie kilka dni później idziemy do Media Expert West Ham. Lecimy po FIFA i w Media Expert też nagram sobie kątem szerokokątnym, jak teraz nagrywam. Nagrywam 0,6 ogólnie. Ale jest 60, jest 1080, a 4K na coś innego. Widzimy się pod Media Expert. Media Expert. For the club. Ale co jest jeszcze? Jest wyprzedaż. O, Space Marine. Fusion Funko. Tego nie widziałem, ale Funko Fusion może być fajne. Astrobot. Dobrze giera. Tu jeszcze jakoś interesuje. Lego. Jak będzie ścinało, przychodzimy po to, lecimy do kasy. Let's go! Nowy sezon! Lecimy! Chciałbym, kurczę, jakąś miniaturkę zrobić. Może tak się uda. Dobra, będzie. Co prawda jest odwrotnie trochę, ale poradzimy sobie. Teraz jeszcze po kole i widzimy się w domu. Bo jesteśmy już w domu. Jak sami zobaczycie, oprócz FIFA FC25 z Bellinghamem mamy też nowego pada do PS5. Zaraz otworzymy. Grajmy w 4K przy 30. Otwórzmy tą grę najpierw. Co prawda ja mam taki problem, że mam jedną rękę, więc ja się posłużę po prostu magią montażu. Jeszcze raz. I lecimy. Mamy już otwarte. Boom. Płyta EA FC 25. Karteczka o Rushu. I odblokuj świat EA. Czyli informacja o EA Play.
Dobra. Mamy gierę. Proszę bardzo. Oczywiście do zakupu dostałem też kod na Spotify Premium, więc będzie do FIFA idealnie. Więc co? Otwórzmy DualSense. Będzie grany. Oczywiście ja mam jeszcze pady stare dwa, ale one są już takie, powiem szczerze, średnie. I wolę po prostu mieć nowego padziora. Później już będę tylko naprawiał pady, więc najprędzej no nie kupię nowego. Może znowu się posłużymy magią montażu. Otworzony. Wyjmujemy. Posłużę się znowu takim sposobem. O. Instrukcja, padzik. Tyle wam pokażę. Dobra, dzięki za dzisiejszego vloga. Trzymajcie się, na razie, siema.